Księże Damianie, jak to się wszystko stało?
Więc stało się to tak, 5 lat temu na kursie jurysdykcyjnym dwóch młodych braci, ksiądz Mirosław, ksiądz Maciej, poprosili księży z ośrodka powołań, duszpasterzy, o to, żeby zorganizować turniej piłkarski dla ministrantów z naszych parafii salwatoriańskich. Jest to naprawdę bardzo takie ciekawe dzieło, ponieważ przyjeżdża około 10, kilkunastu drużyn co roku z różnych parafii naszych salwatoriańskich. <laughs> Jest to moment, kiedy mogą się spotkać, przede wszystkim zintegrować i poznać salwatorianów, nie tylko swoich księży, duszpasterzy, opiekunów, wikarych, proboszczów, katechetów, ale przede wszystkim tych innych, którzy przyjeżdżają z całej Polski. Jaki był wynik? Chłopaki, jak wrażenia po meczu?
Bez komentarza.
Aż tak źle?
Tak.
A była jakaś ręka?
Była ręka, druga bramka w ogóle ten, no, nie wpadła za linię.
A jak się w ogóle grało?
No ciężko, no.
Jesteśmy tu pierwszy raz, także...
Pierwszy raz jesteście, tak?
Dobrze, niektórzy są na turnieju pierwszy raz. Dominik, jakie wrażenia? Jesteś pierwszy raz, masz styczność pierwszy raz z salwatorianami w takim innym wydaniu niż na katechezie.
A jest ogólnie bardzo ciekawie. Jest i czas na modlitwę, jest i czas na grę. Tutaj ogólnie atmosfera jest bardzo dobra.
A jak tobie się gra?
No jest taki trochę spadek formy, ale mam nadzieję, że wejdziemy do półfinału. No, przeciwnik jest wymagający, ale no, mam nadzieję, że damy radę.
Proszę powiedzieć tutaj ładnie.
Oborniki Śląskie, parafia Najświętszego Serca Pana Jezusa. Witamy.
Oborniki Śląskie to gdzie jest?
No.
Koło Wrocławia.
Koło Wrocławia, świetnie. I wasz charyzmatyczny duszpasterz? Jak wy go nazywacie?
Ale to trzeba wszyscy razem, to musicie wszyscy razem i tak na 3-4.
Grideska!
Jeszcze raz?
Grideska!
No i ładnie. Przychodzimy, ksiądz Ireneusz Pelka, duszpasterz Obornickiej Parafii i Młodzieży, ministrantów. Jak to się stało, że wyście się w ogóle tutaj znaleźli?
Wsiedliśmy do pociągu i przyjechaliśmy.
Ale do byle jakiego?
Nie, do pierwszego lepszego.
Ale w ogóle, czy jest taka tradycja w parafii obornickiej, żeby grać z ministrantami w piłkę?
Może takiej tradycji do końca nie ma, ale jest tradycja przyjeżdżania na takie turnieje i to już jest po raz drugi. Udało się, nawet drugi, trzeci nawet, bo to co rok inny duszpasterz, co rok inna drużyna i to się z tego rodzi. Myślę, że za 2 lata puchar jest nasz.
Wow! Brawo! Szacun! Chcemy więcej! Chcemy więcej! Chcemy więcej! Jeszcze raz!
Idziemy do
Modły! Idziemy do Modły! Idziemy do Modły, modły, modły!
No i brawo! <clears throat> Parafia Oborniki Śląskie, bardzo dziękujemy.
Wynik meczu, księże Macieju?
0-0.
A jak w ogóle przepada gra wasza drużyny?
No mamy przewagę, ale nie potrafimy tego wykorzystać.
Jakie w ogóle perspektywy na kolejne mecze?
No finał, finał. Obok nas ksiądz Grzegorz Skałecki, którego drużyna właśnie wygrywa 1-0. Podejdźmy do niego i zapytajmy, jakie wrażenia po meczu, przed meczem, w trasie meczu. Księże Grzegorzu, właśnie dowiedzieliśmy się, że Bagno wygrywa 1-0, czy to prawda?
Naprawdę, mieliśmy jechać do chałupy za pół godziny, kurde, felega, boję się, że nie pojedziemy, no.
Słyszałem, że wszystko już było gotowe do wyjazdu, wszystko spakowane, a tu niespodzianka. Bagno pokonuje no takiego cichego, czarnego konia tych mistrzostw.
Poważnie? Nie wiedziałem.
A więc właśnie, jak w ogóle emocje, jak wrażenia?
Jestem spocony. Proszę się odsunąć, przepraszam, panie kierowco.
Dobrze, dziękujemy. Później spróbujemy jeszcze pomówić po meczu. Póki co Bagno, Więciórka 1-0.
Witam bardzo serdecznie.
Witamy, witamy.
Skąd ksiądz przyjechał?
Z Dobroszyc.
Jak nastroje w ogóle przed meczem?
Aby tak do przodu.
To znaczy, tak dobrze jest?
Bardzo tak dobrze jest. Wreszcie może coś się zdarzy dobrego.
I co będzie?
Nie tylko drugie miejsce.
Czy ksiądz jest trenerem tej drużyny?
No tak się składa.
Często przed wyjazdem tutaj ćwiczyliście?
Ćwiczyliśmy w dzień dzień.
Czy to prawda, że drużyna wygrywa z Olubojami Dobroszyc?
Zdarzyło się.
Raz?
Raz.
Raz, ale zdarzyło się.
Nie ukrywajmy, że w tym turnieju dużą rolę odgrywają również księża, którzy są jednocześnie opiekunami i niektórzy nawet trenerami bardzo żywiołowo dopingującymi swoje drużyny. Obok mnie ksiądz Karol Węgrzyn, jeden z opiekunów księży, który przyjechał wraz ze swoimi podopiecznymi. Księże Karolu, czy trudno było zebrać chłopaków na ten turniej, czy jest duże zainteresowanie?
Czy trudno było zebrać? Myślę, no, chętnych było więcej niż miejsc. Jednak ograniczona liczba osób, no i odległość ta, bo to nie jest zbyt mała, bo to trzeba jednak spod Wrocławia dojechać, no, spowodowała, że musiałem dokonać pewnej selekcji. Także jak następowało?
Jak to następowało?
No, a więc przede wszystkim no, kategorie wiekowe, kategorie <laughs> przynależności do grup parafialnych, no i udało się zmontować ekipę, którą przywiozłem. Ja tam specjalnym jakimś trenerem takim nie jestem, ale myślę, że liczy się zapał, chęć walki i ten duch, który chłopcy w sobie mają. I sam fakt w ogóle wyjazdu, poznania innych drużyn, możliwość wymiany doświadczeń, to się liczy, nie chodzi tylko przecież o wynik.
Skąd ksiądz do nas przyjechał na turniej?
Z Mikołowa.
Który raz ksiądz jest na turnieju z drużyną?
Czwarty.
Jakie nastroje?
Optymistyczne. Chcemy wyjechać z pucharem.
Tak. Czyli liczycie na pierwsze miejsce.
Oczywiście. Liczymy. Dlatego tu przyjechaliśmy.
Jaki jest wynik?
Ksiądz Marek Domański, tegoroczny neoprezbiter. Proszę nam powiedzieć, jak to jest być księdzem?
Jak to jest być księdzem? Ja myślę tak, że jeśli ktoś jest człowiekiem i będzie tym człowiekiem, no to księdzem też będzie dobrym.
Aha, czyli najważniejsze w kapłaństwie jest człowieczeństwo.
Tak, żeby być człowiekiem dla innych ludzi.
Witamy bardzo serdecznie, diakon Robert Gawłowski, nasz współbrat, sędzia piłkarski, piłkarz. Jak w ogóle wyglądała kariera sportowa księdza diakona?
A myślałem, że będziemy rozmawiać o dzisiejszej rywalizacji, ale moja kariera sportowa, myślę, że kariera sportowa zaczyna się od ekstraklasy.
Do tego przejdziemy.
<laughs> A poniżej to jest tylko przygoda z piłką. No to zaczęła się od małego dziecka i trwała, można powiedzieć, do 20 roku życia. Tam grałem, tak, grałem w klubie Żurawianka Żurawica, to jest klub w miejscowości, w której mieszkam.
Jakiś klub?
No i od małego chłopaka tam grałem z klubem, awansowaliśmy z klasy A do piątej ligi, później do czwartej ligi. Także bardzo fajna przygoda.
Aha.
Polecam wszystkim młodym chłopakom, naprawdę dzieciom, jeśli mają gdzieś okazję, to jest to dobry, dobry sport. Fajnie.
Ale sport pomaga w ogóle w życiu, w rozpoznawaniu powołania, czy jak to wygląda?
W życiu na pewno pomaga. W rozpoznawaniu powołania myślę, że to chyba inne rzeczy pomagają, ale sport jest dla mnie był bardzo ważny w życiu i jest nadal ważny.
Aha, aha.
Wcześniej był, można powiedzieć, prawie całym moim życiem. Głównie tym się zajmowałem, a szkoła raczej była obok.
Aha. A jak pomaga w tym życiu?
Ważniejsza była piłka.
Bo tutaj padło stwierdzenie, że sport, piłka nożna na pewno w życiu pomagają. Chciałem zapytać jak?
No pewnie rywalizacja, zmaganie się, ale też uczenie się zasad, powiedzmy fair play, dobrej, zdrowej rywalizacji.
Mhm.
Myślę, że to jest ważne i to w życiu pomaga.
I za tym chcemy iść w naszych turniejach tutaj piłkarskich organizowanych przez Salwatoriański Ośrodek Powołań.
Pewnie, że tak.
Moi drodzy zawodnicy, drodzy współbracia, witam Was wszystkich serdecznie na dzisiejszej Eucharystii. Tak naprawdę jest to dla każdego z nas najważniejszy punkt dzisiejszego dnia. Nie był tak ważny mecz ani z Rabką, ani z Zakopanem, ani z Mikołowem. Teraz jest tak naprawdę najważniejsze spotkanie. Spotkanie z Panem Jezusem, który za kilka chwil na tym ołtarzu będzie żywy, prawdziwy i obecny.
I chciałem wam coś powiedzieć i przybliżyć salwatorianów, kim my jesteśmy jako zgromadzenie zakonne. I to jest jezuita. To jest benedyktyn. Kim jesteś? A, franciszkanin. A ponieważ dzisiaj obchodzimy wspomnienie błogosławionego brata Alberta, to to będzie Albertyn. Dobra? I teraz rękę tak dajcie wszyscy. No czekajcie, to będzie. Salwatorianie na chorągwi będą mieli wypisane coś, co ich założyciel zostawił im jako wielkie dziedzictwo, które mówi o uniwersalności. O uniwersalności. I to słowo na naszej chorągwi będzie słowo kluczowe, aby zrozumieć, kim my jesteśmy jako salwatorianie. Głoszenie, że jedynym Zbawicielem świata jest Jezus Chrystus. Po łacinie Zbawiciel znaczy Salwator. Dlatego nas nazywają Salwatorianie.
Otóż nasz założyciel dał nam taki cel i powiedział, a więc głoście Ewangelię.
Tyle. Czy coś o Salwatorianach takiego, no właśnie poprzez ten turniej też, jak myślicie, więcej tym młodym chłopakom gdzieś coś zapadnie w głowach?
No na pewno. Bardziej mi się spodoba to.
Na pewno jest to jakaś forma poznania też salwatorianów, choćby przez taki turniej. Chłopaki, jeśli zobaczą choćby naszą drużynę SOP-u czy coś, to być może zainteresują się, zobaczą, co to jest i będą przyjeżdżać, to ich zachęci to na pewno. Jesteśmy zobowiązani, żeby się dobrze pokazać.
Czy oprócz tego, że właśnie tam przy parafii ksiądz was zachęcił, coś się dzieje ciekawego, że lubicie na przykład właśnie kontakt z salwatorianami i że no właśnie coś ciekawego się wydarzyło?
No co, no na pewno więcej się dzieje, no dużo się dzieje na pewno w parafii. Ostatnio otworzyli u nas salkę dla młodzieży ogólnie. Tam ping-pong, takie różne rzeczy. Przyjechał na przykład ksiądz prowincjał, żeby to wyświęcić. No i to było jakąś nowością dla nas, dla takiej małej miejscowości jak my. No myślę, że przychodzimy, bo jest fajna atmosfera. Może nie każdy wie, że my należymy do Salwatorianów, ale no myślę, że to się rozrasta i że już więcej osób to będzie kojarzyło.
A jak w ogóle się stało to, że pan tutaj przyjeżdża do nas na turnieje piłkarskie?
A to dzięki zaproszeniu Alka Jasińskiego, były wikary z mojej parafii.
Aha, on jest salwatorianinem.
Tak, salwatorianinem.
A pan pochodzi z parafii salwatoriańskiej, rozumiem, z Bielska.
Tak, z Bielska Białej, z Mikuszowic Śląskich.
Jak w ogóle pan ocenia pracę salwatorianów?
No jeżeli chodzi o moje zdanie, to bardzo dobrze. No, jak i w SOP-ie, jak i w RMS-ie, także u nas na parafii, także tutaj jestem pełen podziwu, dlatego też biorę udział w tym całym turnieju piłki nożnej.
Jak w ogóle wam się podoba praca salwatorianów w waszej parafii, tutaj w Krakowie, na turnieju?
Fajnie jest.
Fajnie. Jaki macie w ogóle kontakt jeszcze z innymi takimi akcjami organizowanymi przez Salwatorianów?
No z RMS-em.
Wyjeżdżacie Z RMS-em. Ktoś był na jakichś rekolekcjach jeszcze?
Ja byłem na forum.
Na forum w tamtym roku. Jak oceniasz w ogóle forum?
Fajna rzecz.
Zachęcasz ludzi do tego, żeby brali udział?
No, pewnie.
Który raz jesteście na turnieju naszym salwatoriańskim?
Ja jestem drugi.
Ja jestem piąty.
Piąty.
Na pierwszym tylko nie byłem, tak.
To czwarty, bo to jest piąty.
To czwarty, tak, to jest piąty, dokładnie, czwarty raz.
Czwarty raz. A skąd w ogóle macie kontakt z salwatorianami?
To znaczy, no, jesteśmy w parafii Salwatorianów, także mamy jakieś tam kontakty. Ja byłem osobiście na obozie też z SOP-u w Kołczewie, w Kołczewie nad morzem. I no i tak jakoś załapaliśmy ten kontakt, no i tak się to wszystko trzyma do tej pory.
Dobrze. A jak w ogóle oceniacie turniej, pracę salwatorianów, apostolaty?
Bardzo dobra robota moim zdaniem. Fajnie się tak spotkać. 2 dni naprawdę, naprawdę na fajnych obrotach. Idzie się poruszać, idzie się pomodlić. Także wszystko w super, super atmosferze.
Podkreślić organizację trzeba, nie?
No, dokładnie.
dobra organizacja.
Dobra, bardzo dobra organizacja tego turnieju, tak.
Bardzo sprawnie, W miarę sprawnie to
Sprawnie i nie ma żadnych tam, prawda, nieprzyjemności związanych z jakimiś zatargami, także to jest wszystko okej.
Mamy da, Michał. Po co tamtą stroną?
Wy jesteście z Bagna, tak?
Tak.
Wszyscy jesteście ministrantami?
No tak.
Ale dobrze.
Niektórzy już skończyli.
A kto jest ministrantem w ogóle? Dobrze. Powiedz nam, czy podoba Ci się w ogóle służba przy ołtarzu?
Bardzo mi się podoba z księdzem naszym, który teraz zostaje proboszczem. Bardzo fajnie się czuję.
Jak w ogóle, powiedzcie mi, w jaki sposób zachęcił Was ksiądz Grzegorz, Was ministrantów, do tego, abyście brali udział w grach w piłkę nożną i przyjechali na turniej?
Proponuje nam różne wyjazdy, takie na przykład jak tutaj, bo kiedyś nie jeździliśmy. W tamtym roku byliśmy pierwszy raz, ale przegraliśmy niestety.
Aha.
Ale w tym roku się odbudowaliśmy i dobrze idzie.
Czy przez to spotkanie też miałeś okazję coś, no właśnie, poznać albo się dowiedzieć więcej?
Tak, tak. Znaczy wiem, że salwatorianie to ogólnie są tak jakby od wszystkiego. Są tak jakby połączeniem tak jakby czterech tutaj kierunków takich, czyli Franciszkanów, Benedyktynów i innych tam dwóch, zapomniałem jakich. <laughs>
I tak dużo.
Tak, ale no właśnie i oni są właśnie takim zgromadzeniem, tak, którzy mają właśnie na swoim sztandardzie napisane wszystko. Że jest wszystko, tak, czyli wszystko. I modlitwa, i praca, i głoszenie Boga, i Jezusa właśnie, tak.
Objawieniem tego turnieju bez wątpliwości był Szymon z Gryfina. Brawa dla Szymona. Za najlepszego bramkarza tego turnieju uznaliśmy Grzegorza z Mikołowa. Opiekunem, który spisywał się najlepiej, który pomimo swoich obowiązków, tych, które ma i które niebawem wielkie na niego spadną, został ksiądz proboszcz Grzegorz Skałecki. Czasami jest drugie miejsce, czasami jest pierwsze miejsce, jak się wygra z Bystrą 2 lata temu w finale, czasami się z grupy nawet nie wyjdzie, a czasami się ma trzecie miejsce. Zapraszam drużynę z Mikołowa po brązowe medale i nagrody. Tak. Niestety nie obronili tytułu mistrza, za rok jest kolejna szansa.
Brawo dla chłopaków z Warszawy za zajęcie drugiego miejsca. Walczyli 3 lata temu, walczyli 2 lata temu, walczyli dzielnie rok temu i w końcu zdobyli tytuł mistrza salwatoriańskiego turnieju piłkarskiego Dobroszyce. Brawo! I Puchar Wschodni. Wszyscy stajemy, bijemy brawo dla mistrzów. Dziękuję bardzo wszystkim za udział. Proszę jeszcze o słowo zakończenia księdza prowincjała.
Gratuluję, no i oczekuję Was za rok w Krakowie z nowym entuzjazmem i nową siłą, a w tym roku życzę miłych i przyjemnych wakacji. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.